Dzień numer trzy zaczyna się z nieco innym lektorem. Nasz oryginalny twórca teraz śpi po ciężkiej nocy. Blessing yy, niestety zdominował całe łóżko. Przez to chrapanie Karol musiał spać na podłodze, a ja wylądowałam w wannie.
Wide, go wide. Good. Last breath. Amazing. Side chest. Great. Side triceps. Back double biceps. Last breath. Straight. Good. Most muscular. Good.
My się z pokoju, właśnie wyprowadziliśmy się z pokoju. Jak Elżbieta wspomniała, e, lektor, który zaczynał ten odcinek, to moja żonka Elżbieta, oczywiście wyręczyła mnie, byłem bardzo zmęczony, żeby nagrać wstęp do tego trzeciego epizodu. Przenieśliśmy się na zewnątrz. Po ciężkiej nocy, wszystko mam nadzieję, że było wytłumaczone. I teraz zrobiliśmy sobie piknik zwyczajnie w parku. Jaki może, jak może wyglądać piknik kulturystów? Zwyczajnie. Proteinowe bary. Chłopaki sobie pozują. Takie tam gadanie, wiecie, o, o suplementach, kurczaku, ryżu. Tutaj byk odpoczywa.
Co tam mordo?
Morda mówi, że dobrze. Lecimy. What you're saying?
Fucking cramping.
Cramping?
Everywhere. Every minute.
So that mean what?
But the boss man said that's a good sign of a good condition. So officially, this is my first ever competition. <laughs>
A tak jak Blessing powiedział, walczy z, ze skurczami. Zaraz go złapał skurcz w brzuch, w mięsień prosty. No ale to zupełnie normalna sprawa. Naprawimy to przed samym wyjściem na scenę. Załadujemy dosyć, dosyć dużą ilość sodu, bo tego sodu jedyne nam brakuje. Eee, dosyć dużo sodu, poprzemy to jakąś wodą. Mówię ci, na ten ostatni, w tej ostatniej fazie to i tak też żadnej formy nam nie zepsuje. A zwyczajnie Bless się będzie dobrze czuł, także musimy poczekać jeszcze trochę. No nic, trudno, skurcze są, będą. I absolutnie nie ma czegoś takiego, że w przypadku Blessa konkretnie, bo taki, taka, taka, taki był nasz protokół, że tego potasu na pewno w organizmie jest dużo, więc o to się nie musimy martwić. Błędem jest, kiedy zawodnicy podają potas, kiedy łapią ich skurcze. No nie w tym przypadku. Jedyną opcją będzie tutaj podanie większej ilości sodu, ale na to mamy czas. Na to mamy czas. Poczekamy jeszcze trochę. A to, to pani piękną łapią skurcze?
Dzisiaj nie.
Dzisiaj nie. Jak, była, jak był sen w wannie, powiedz. Pochwal się.
Okropnie.
Okropny?
No.
<laughs> Elcia przespała całą noc w wannie. O matko.
Niestety tylko dwie i pół godziny, ale spoko.
No, odpaliłaś sobie chociaż ciepłą wodę? Taki gang, nie mają Czechy nic do powiedzenia. Tutaj lecimy tylko i wyłącznie po złoto. Takie nastawienie w każdej głowie. Zakręcona ta śruba. Wkręcona ta śruba zwycięstwa. Zaprogramowany umysł. Złoto, złoto, złoto i tylko to się liczy. Contract, contract, yeah. Good. You feel hard? Cold, yeah? Good. Lat spread? Christmas tree? I once again. Again. Christmas tree? Look straight. Got it, yeah, good. That's fine. I'm happy, yeah?
So how does it feel now?
Okay. <laughs> I was just okay.
Okay, just okay. Yeah.
I just wanna get out there. I hate waiting. I fucking hate waiting.
Yeah, I've been waiting since morning and it's like two o'clock now.
I fucking hate it. I just wanna pump, feel big, and go there and do what I'm supposed to do.
Do the business, yeah? Good. Right. Shape is there. Once again, contracted. Damiana widzieliście na lotnisku, a teraz zobaczcie, jak wyglądała przed samym startem. Troszeczkę się od tego czasu zmieniło. Mamy klatkę bokiem, tylko tak jak ci mówiłem, bez błędów proszę. Ten łokieć, kurwa, ten łokieć. Dobra, brzuch, skosy. Mocno przypięte. No, wygląda całkiem dobrze. Jest okej. Powiedz mi, co będzie jedzone po zawodach. Na szybko, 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 szybko.
Wszystko, wszystko.
Wszystko, dobra, wszystko. Kacper, nasz pretendent tutaj.
Pizza i lody. Pizza i lody.
Pizza i lody, dokładnie. Pokaż te plecy, byku. Zwariowane. Zobaczcie na tą pękatość. Jest pretendent do wygranej. Nogi. Niesamowite. No i to słynne wakuum. Super. Dobra, nadeszła chwila, w którą pewnie wszyscy czekaliście. Bless będzie wychodził za chwileczkę na scenę. Mamy już ze sobą start Kacpra, któremu niestety nie poszło i kurczę, troszeczkę nad tym ubolewam. Parę rzeczy jest do poprawienia, ale na pewno Kacper jak wróci następnym razem, zaskoczy was po prostu, bo to jest taki potencjał, że to się naprawdę w głowie nie mieści. Teraz Artur śmiga na scenę, no i oczywiście Blessing, główny bohater dzisiejszego epizodu. Przygotowuje się, zobaczcie. Pokażę wam zresztą za chwileczkę, jak to wszystko wygląda. Teraz będziemy używać takiego specjalnego produktu do e, naoliwienia całej sylwetki, tak żeby ona nabierała lepszych kontrastów podczas pozowania. Ja już jestem potwornie zmęczony, jak widzicie po mojej gębie, która już jest wychudzona, nie wiem, kilogramów straciłem. Cały dzień jestem na, zwyczajnie na proszkach i na płatkach jaglanych, e, także bardzo skromnie. Po tym występie zjemy coś dobrego na pewno. Dobra, biorę się za robotę. E, do potem. This is fucking sick. <laughs> Work, work, work. Have more. Jesus.
No, tak.
Máš toho ještě hodně od Evropy do
Don't overdo it, don't overdo it, bro.
Ale
Don't, don't overdo it.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Come on, Bless!
Blessing Awodibu, Irsko! S gratulacemi se přidává také profesionální kulturista a v tomto případě delegát Irska Karol Stuglik. Takže to je vítěz, absolutní vítěz mezi kulturisty Blessing Awodibu.
No i udało się. Mamy kartę pro. Patrzy się petarda, tym się rozwija. Blessing.
Udało się, powiem wam. Jestem wykończony po prostu. Wkładam nos do kamery. A co mi tam? Możecie mnie komentować, krytykować, ale jestem przeszczęśliwy. Ciężka praca popłaca.
Some for Instagram. On that stick. I will take it here. You like it?
Gdzie zrobiłem zdjęcie?
Mhm.
Dobra, udało się zwieńczyć ten dzień, wspaniały dzień. Powiem, że teraz już jest wspaniały, bo byłem bardzo zmęczony.
So
Udało się go zwieńczyć. Czym? Kartą Pro. Moi drodzy, po prostu ja jestem rozwalony emocjonalnie, przeszczęśliwy. Mój podopieczny zgarnie kartę Pro w tym roku. W zeszłym roku byłem to ja, w tym roku jest to Blessing, w przyszłym roku będzie to kto inny. Także jestem przeszczęśliwy. E, co mogę powiedzieć? Bądźcie z nami, bo za niedługo lecimy do Portugalii.
w przyszłym roku ja.
W przyszłym roku moja żona, no właśnie.